To oznacza, że nigdy go nie założę. Nie kupię nigdy Lambo.
Już to wiesz teraz.
No chyba bym, żebym miał, wiesz, jakbym miał, myślę, tak z 400 milionów na koncie, to bym kupił sobie Lambo.
No to już niedaleko.
<laughs> No nie, to wiesz, daleko raczej, bo kwestie wartości to jest co innego niż posiadanie na koncie, tak? Ja już byłem tyle od kupna.
Lambo.
Tak.
Ale co, Urus? Huracan?
Nie, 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 nie.
Awek? Czy coś z klasycznego?
Aventador miał to być SVJ Aventador.
SVJ.
Byłem już naprawdę bliski kupna, ale uznałem, że kurczę. Wyobraziłem sobie tą sytuację, że mam tego Aventadora, wiesz, w garażu.
Mhm.
No i tak sobie myślę, dobra,
Co potem?
co ja z nim zrobię? Pojadę gdzieś, ale przecież to niewygodne, nie?
No, na twoje plecy to rozumiem.
<laughs> Niewygodne, no i tak, dobra. No to żeby się pokazać, ale w sumie gdzie ja jeżdżę, żeby... Ja nie jeżdżę, żeby się pokazać, bo mnie to jeszcze bardziej, wiesz, no jak jeżdżę gdzieś Merolem, to już mnie wszyscy widzą, to już nie muszę mieć Lambo, tak? Jak chcę, żeby ludzie na mnie patrzyli. A i tak teraz nie chcę tego. Chcę bardziej mieć, wiesz, incognito.
Okej.
Więc drugi powód, żeby go nie brać. Później koszt, tak? Kolejny powód, żeby go nie brać. No ale dobra, tak się zastanawiam, okej, finalna rzecz. Czy jak kupię to auto, to je kiedyś sprzedam drożej? Może być różnie. Raczej nie, chyba żeby nie jeździło.
Oj, powiem ci, że tu kwestia złożona, bardzo musiałbym długo to rozpowiadać, ale w skrócie masz bardzo dużo szansy, jeżeli z salonu kupisz jakikolwiek Lamborghini teraz. Takie czasy są, że
<laughs> Ale nie, jak nim jeździsz i użytkujesz raczej.
to niewiele zmienia, wiesz.
Tak?
Tak, znajomy ostatnio sprzedawał złotego SVJ, bańkę na czysto ma.
Tego, co jeździ po Krakowie?
Tak, no, Kowal.
O. Tak wiele zbiegło się u mnie w głowie tych po prostu przeciw, że na wadze ważyły za mało, nie?
Okej, rozumiem.
Jak już Lambo odstawiłem na bok, no to zastanawiałem się nad Teslą. Nawet zamówiłem Teslę i czekałem na nią 3 lata i w ostatniej chwili stwierdziłem, że jednak jej nie biorę i straciłem tam 500 dolków chyba, bo to za...
Tak, jest zaliczka.
No. I chciałem jeszcze sprzedać miejsce w kolejce, no bo się tyle czekało, 3 lata, ale nie znalazłem niestety finalnie kupca, że teoretycznie znalazłem, ale się później wycofali, więc stwierdziłem, dobra,
Czyli Tesla też...
Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie? Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.